Literatura ze środka Europy. Podcast okołoksiążkowy. Dzień dobry, przed mikrofonem Marcin Piotrowski, kłaniam się Państwu i kolejny raz zapraszam na spotkanie z literaturą, na spotkanie z komiksem, bowiem chciałem dzisiaj Państwu zaprezentować komiks Guya Delisle, Kroniki Jerozolimskie. Komiks wydany w Polsce nakładem Kultury Gniewu w roku dwa tysiące dwudziestym czwartym, przynajmniej to wydanie, które ja mam. Wydaje mi się, że ten komiks chyba był wydany wcześniej. Komiks, który w oryginale ukazał się w roku dwa tysiące jedenastym. Całkiem spory, bo to jest taka powieść na trzysta czterdzieści stron niecałe. I komiks przetłumaczony na język polski przez panią Katarzynę Koła-Bielawską. Guy Delisle to kanadyjski twórca komiksów, ale także animator i trochę tym samym usprawiedliwiam się, dlatego że zgodnie z zapowiedzią miał być dzisiaj odcinek o książce Kaczki Kate Beaton, ale nie będzie. Kaczki będą później, za to kaczki powrócą w formie rozmowy, rozmowy z tłumaczką, czyli panią Agonzano, i o kaczkach będziemy rozmawiać. Wstępnie wydaje się, że ten odcinek pojawi się w listopadzie. Wszystkie słuchaczki i wszystkich słuchaczy, którzy przeczytali kaczki na dzisiaj, na ten odcinek, bardzo przepraszam. Liczę, że nie zostaną z tą lekturą jak Jan Himilsbach z angielskim. Kaczki więc powrócą. A dzisiaj Guy Delisle, czyli takiż to intelektualny wyczyn, łuk poniekąd, czyli także Kanadyjczyk, także kanadyjski twórca, Kanadyjczyk z Quebecu i Kanadyjczyk, który jest komiksowo bardzo dobrze znany. To jest twórca, który także w Polsce jest, wydaje mi się, popularny, jest doceniany. Jego komiksy o Korei Północnej, czyli Pjongjang, o Chinach, czyli Shenzhen, o Birmie, kroniki birmańskie, są też jeszcze inne. To są rzeczy, które są po prostu znane i czytane. No ale ja o Guyu Delisle tylko słyszałem, ja te jego komiksy widziałem. Wielokrotnie, kiedy decydowałem się na to, co czytać, to one jakoś nie wchodziły u mnie na listę, czyli odkładałem je, mówiłem, że później, że nie teraz, że to jakieś takie reportażowe, że to pewnie będzie płytkie. No i w końcu pomyślałem, że kiedy, jak nie teraz, Kroniki Jerozolimskie przeczytać. No i przeczytałem i muszę powiedzieć, że bardzo interesująca to była lektura.
Te najbardziej znane komiksy Guya Delisle, czyli Pjongjang, Shenzhen, Birma, Jerozolima, to są komiksy, o których można byłoby powiedzieć, że są wizualnym reportażem. A nawet jeżeli reportażem nie są, to mają charakter reporterski. To jest opis rzeczywistości, czy Korei Północnej, czy Chin, czy Birmy, czy Izraela, konkretnie Jerozolimy w tym wypadku. To jest opis rzeczywistości, ale opis różny. Dlatego, że, i to jest informacja, o której wiem tylko z internetu, dlatego, że te dwa pierwsze komiksy, czyli Pjongjang i Shenzhen, to są komiksy, w których Guy Delisle pojechał służbowo, nazwijmy to, do Korei Północnej i do Chin. Pracował jako animator, jako rysownik, był, można by to ująć, na kontrakcie i jako pracownik zewnętrzny, konsultant, osoba, która żyje innym życiem, tam przyjechała na kontrakt, opisuje, podobno bardzo złośliwie, nie znam tych komiksów, rzeczywistość czy chińską, czy północno-koreańską. Natomiast Jerozolima i także Birma, bo to sprawdziłem i Birma także podpada pod ten wzór, to są komiksy z jednej strony zbliżone, bo komiksy reporterskie i opisujące życie w tamtych miejscach, ale kontekst jest zupełnie inny. Dlatego, że zarówno Kroniki jerozolimskie, jak i Kroniki birmańskie to jest rok z życia w danym miejscu. Kroniki jerozolimskie, bo o nich tu mówimy, to jest rok życia od sierpnia do sierpnia. Struktura tego komiksu, struktura tego reportażu, czy powieści reporterskiej, czy opowiadań reporterskich, struktura tego komiksu jest strukturą miesięczną. Każdy miesiąc ma tutaj swoją część, stanowią te miesiące rodzaje rozdziałów, a same później podzielone są na mniejsze fragmenty. Nie jest to więc jedna wielka linearna opowieść. Jeżeli patrzą Państwo na tę książkę i widzą trzysta pięćdziesiąt stron obrazków, to nie jest jedna historia wielka. Można byłoby powiedzieć, że jest tam jakaś historia ramowa w tle, kontekst polityczny, społeczny, geopolityczny, ale tak naprawdę są to osobne historyjki, które w jakiś sposób ze sobą wchodzą w interakcję, ale bardzo luźny. Czasami pojawiają się bohaterowie, którzy gdzieś wcześniej byli zaanonsowani, ale każde opowiadanie, czy każdy mini reportaż, czasami to jest opowieść na dwie strony, czasami na cztery, czasami na pięć czy siedem, ale to są nieduże historie. Każda jest jakąś historią zamkniętą, bardzo często kończącą się rodzajem niedopowiedzenia. Oczekujemy dalszego ciągu, ale dalszego ciągu nie ma. Dalej jest kolejny rozdział. I na początku sądziłem, że to taki błąd, a potem przekonałem się, że nie, że to jest taka metoda twórcza.
Cały komentarz pozostawiony jest do uznania czytelnika. To było fantastyczne, bo człowiek chciałby się dowiedzieć, co było dalej. Nie jest to napisane. Pewnie można się domyślać, co było dalej, jak to się potoczyło. I bardzo mi się akurat to podobało. Te radykalne, nazwijmy, końcówki. No ale te radykalne końcówki powodują też, że myślę o tym zbiorze, o tym komiksie troszkę jako o zbiorze opowiadań. I od razu powiem to na początku, chociaż zaplanowałem na końcu. Wydaje mi się, że to jest komiks, który może być bardzo dobrym, bardzo dobrym komiksem otwierającym przygodę z komiksem. A to dlatego, że on nie jest wymagający formalnie. To jest bardzo proste rysowanie, bardzo fajne rysowanie, momentami nawet ładne, bo są też takie szkice architektoniczne. To jest po prostu przyjemne w odbiorze, jednocześnie w żadnym wymiarze nie jest dystansujące. To nie jest komiks, który z czymś eksperymentuje. To nie jest komiks, który porusza jakieś wykręcone tematy. I pewnie większość komiksów, które czytałem i w szczególności te, które mi się najbardziej podobały, to nie są komiksy, które powiedziałbym weź zacznij od tego. Akurat Guy Delisle jest tego typu komiksem. Tak jak poprzednio była to Biblią ulica z Kordoby, tylko to był komiks historyczny, a jeżeli ktoś nie lubi komiksów historycznych czy opowieści historycznych sprzed prawie tysiąca lat, no to może poczytać opowieść sprzed lat dziesięciu, bardzo, bardzo współczesną, bardzo, bardzo aktualną i to jest właśnie Guy Delisle. No ale wspomniałem, że to jest reportaż, a reportaże powinny być o emocjach. No i ten komiks jest o emocjach. Te emocje nie są tutaj tak bardzo podkręcone, ale nie sposób od nich uciec, no bo kiedy czyta się o Jerozolimie, kiedy czyta się o konflikcie, który tam ma miejsce, kiedy przygląda się historiom, które dotykają Palestyńczyków, no i kiedy czyta się te historie, to to są historie napakowane emocjami. Emocjami, które są ukryte, ale które eksplodują i które do czytelników bardzo silnie docierają. No bo historia tego, co wydarza się w Izraelu, historia Palestyńczyków, historia narodu palestyńskiego, dzieje jego, to, czego doświadczali wtedy i to, czego doświadczają teraz, kiedy widzimy, do czego się, można to chyba tak powiedzieć, no reżim wręcz izraelski, czy ortodoksyjne elementy w tymże środowisku, w tymże kraju posuwają, no to to są rzeczy dramatyczne, to są rzeczy traumatyczne. I ta historia, która jest pokazana przez Guya Delisle, jest historią moim zdaniem i tak bardzo stonowaną w stosunku do tego, co można byłoby opowiedzieć wtedy i w stosunku do tej interpretacji, która nasuwa się w tej chwili, kiedy te złe historie pokazane przez Guya Delisle, są niczym, są niebem w porównaniu do tego, co w tej chwili, czyli w roku dwa tysiące dwudziestym piątym, jesienią dzieje się w Gazie, dzieje się na zachodnim brzegu Jordanu. To są niestety ciemne karty ludzkości. W tym kontekście ta książka bardzo mocno współgrała mi z książką Sharona Rotbarda, książką Białe Miasto, Czarne Miasto. Przedstawiałem Państwu tę książkę dwa lata temu, w sierpniu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, to był odcinek numer sto siedemdziesiąt cztery. I to pisał Izraelczyk, pisał Izraelczyk o Tel Awiwie i Jafie, a tu jest historia jerozolimska, jeszcze mroczniejsza, jeszcze gorsza, ale w sumie prowokująca te same pytania, które każdy, wydaje mi się, człowiek musi sobie zadać, to znaczy jak naród, który czegoś doświadczył, jest w stanie w taki, a nie inny sposób zachowywać się wobec innego narodu. No ale pozostawiam te pytania bez odpowiedzi. Wracając do komiksu. Komiks, podkreślam to, opowiada o emocjach, ale opowiada o emocjach w sposób bardzo, bardzo delikatny. Guy Delisle, moim zdaniem, w tym komiksie jest mistrzem niedopowiedzenia i mistrzem pozostawienia czytelnika w takim stanie, że sam chce sobie pewne rzeczy skomentować. Szerszy kontekst jest tutaj taki, że zarówno w Kronikach Jerozolimskich, jak i w Kronikach Birmańskich Guy Delisle przyjeżdża do tych miejsc jako nie tylko rysownik, ale przede wszystkim jako ojciec i opiekun. Wizyty w obu tych miejscach trwają rok, dlatego że żona Guya Delisle jest wolontariuszką w organizacji Lekarze Bez Granic. No i jako pracownica, jako wolontariuszka Lekarzy Bez Granic jeździ na kontrakty. No i ten kontrakt w Jerozolimie właśnie, znaczy oni mieszkają w Jerozolimie, ona pracuje w strefie Gazy i doświadcza już tych rzeczy, które w tej chwili eskalują jeszcze bardziej. No ale to daje trochę inną perspektywę niż te komiksy azjatyckie. Dlatego, że Guy Delisle patrzy na życie codzienne oczami zwykłego człowieka. Oczami ojca, który przejmuje rolę matki. W Kronikach Jerozolimskich jest mnóstwo scen, które pokazują, jak zmieniły się te role i jak te role inaczej funkcjonują w tym związku. Fantastyczna rzecz, kiedy matka mówi: o, zobacz, nasza córka zakłada pierwszy raz skarpetkę, a Delisle mówi: no nie no, ona to robi od tygodnia. Tylko że ty nie zauważyłaś, bo ty pracujesz cały czas. Widać całkowite odwrócenie ról. Widać też, jak mężczyzna zaczyna doceniać, czy inaczej patrzeć na rolę kobiety. Jak on opowiada, jak on się nudzi. Dzieci chcą się bawić, ale on nie wie, co ma z nimi robić. Dzieci chcą gdzieś wyjść, on im proponuje, oni nie. Żona wraca, jest zmęczona, on pyta, może pójdziemy na spacer? Ona mówi, wiesz co, nie chcę się, zjechana jestem, nie.
No fantastyczna historia, trochę pokazująca, jak wygląda życie wielu kobiet, które zajmują się domem, a jednocześnie pokazująca to od drugiej strony, bo to nie jest jakiś facet, który się nad nimi lituje i opisuje ich historię, tylko to jest facet, który opisuje swoje trudy z tym związane i pokazuje swoje czarne myśli, czy brak myśli, czy zjechanie. Bardzo, bardzo to ciekawe. A to wszystko prowadzi do tego, że Guy Delisle doświadcza Jerozolimy jako zwykły człowiek. Chodzi na spacery z małym dzieckiem, z wózkiem, szuka parków i doświadcza jako człowiek tego wszystkiego, czego doświadczają Palestyńczycy, bo on mieszka w Jerozolimie Wschodniej. Czasami nie może przejść, bo w miejscu, gdzie mieszka, nie ma chodników, bo w miejscu, gdzie mieszka, nie ma transportu miejskiego, bo nikt nie opróżnia śmietników. Po drugiej stronie ulicy jest osiedle żydowskie i tam wszystko działa. Tam jest woda, tam są opróżniane śmietniki, tam nie ma żadnych problemów. Natomiast w dzielnicy czy w części po drugiej stronie ulicy, właściwie w całej tej dzielnicy palestyńskiej, arabskiej, problemy są. No i o tym jest ten komiks. On bardzo dyskretnie i bardzo naprawdę nienachalnie pokazuje, jak to wygląda. Jak mu ludzie tłumaczą, no kiedyś na uniwersytet jechałem dziesięć minut, teraz jest postawiony mur i jadę dwie godziny dookoła. Pokazuje, jak wygląda realne życie, jak wyglądają korki, checkpointy. Natomiast to wszystko jest pokazane nie z perspektywy jakiegoś reportera, który jest Bóg wie kim i opisuje, ocenia rzeczywistość, tylko zwykłego człowieka, który usiłuje w nieznanym sobie miejscu z dwójką dzieci się ogarnąć. Odwieźć do szkoły, do przedszkola, znaleźć miejsce do rysowania. No właśnie, znaleźć miejsce do rysowania. Guy Delisle zakłada, że będzie chodził na spacer i będzie szkicował, ale co chwilę nie może szkicować, bo cokolwiek szkicuje, to zaraz okazuje się, że jest to obiekt o znaczeniu militarnym. Zaraz podchodzi do niego albo żołnierz, albo podchodzi do niego jakiś Izraelczyk i go przepędza. I widzimy taki Izrael, którego można się w sumie domyślać, ale te historie takie bardzo, bardzo życiowe, i to nie są te historie polityczne, tylko to są historie naprawdę najprostsze, że idzie z dziećmi na lody i nie może kupić lodów, bo akurat zaczął się szabas i w tym czasie nie można jeść niczego z drożdżami. To też dziecko, mimo że chce loda w rożku, nie dostanie loda w rożku, bo nie można. On mówi, no ale to dopiero jutro się zaczyna. A sprzedawca mówi, no tak, ale my zaczynamy dzień wcześniej, bo by się ktoś do nas jeszcze czepiał, to już pan teraz nie kupi.
Mnóstwo absurdów i myślę też, że ta książka bardzo ciekawie pokazuje też takie wątki zacietrzewienia religijnego. W żadnym razie nie jest to książka antyreligijna. Natomiast Delisle odkrywa kolejny wymiar swojego niedopasowania do tej rzeczywistości poprzez swój ateizm. On wprost mówi, no, że ja nie jestem wierzący. Jakoś tam zostałem wychowany, mniej więcej wiem, o co tam chodzi. No ale kiedy styka się z pokładami naprawdę głębokiej ortodoksji, to nie tylko żydowskiej, ale także arabskiej, ale także chrześcijańskiej, no to jest tym przerażony. Kiedy odwiedza grób pański i słyszy czy widzi sceny, gdzie między sobą biją się księża trzech wyznań chrześcijańskich, no to on zadaje pytanie, jakie świadectwo my innym dajemy? Jak ci ludzie nie potrafią we własnym gronie dogadać się, tylko muszą się lać, na dodatek w kościele, no to o czym mowa? No i sporo tu jest takiej refleksji, która mi była bardzo bliska, takiej refleksji człowieka, który ewidentnie jest niewierzący i przykłada elementy logiki, takiej bardzo czystej, do tych historii, no powiedzmy biblijno-mityczno-religijnych. No i kiedy jest na wycieczce w miejscu, gdzie prawdopodobnie nastąpi przyjście Mesjasza powtórne, no to myśli sobie, no to jeżeli stąd prawdopodobnie to nadejdzie, to ten grób to będzie pierwszy człowiek, który dostąpi tego sądu ostatecznego. To ciekawe. Patrzy, mówi Szlomo, no trzymam kciuki za ciebie. A z kolei mnie to, przyznam, doprowadziło do refleksji, no jak to będzie wyglądało, czy jeżeli będzie sąd ostateczny, czy kiedy będzie, to ile on będzie trwał. No jeżeli damy chociażby kilka sekund na każdego człowieka, to mi się wydaje, że tam będzie jakaś straszna kolejka. No i do takichż to głębokich refleksji Guy Delisle mnie doprowadził. Natomiast no nie chciałbym, żeby Państwo myśleli, że to jest komiks zabawny. Nie jest. No momentami bywa dowcipny. Że to jest komiks antyreligijny. Absolutnie nie jest. Że to jest komiks stronniczy. Wydaje mi się, że nie jest, bo nawet w kwestii osiedli żydowskich Guy Delisle pokazuje różne perspektywy i pokazuje wycieczkę, która jest prowadzona przez żołnierzy izraelskich byłych, którzy mówią prawdę i pokazują, jak to funkcjonuje i pokazują naprawdę takie ciemne strony tego, co robili, jak służyli. Ale pokazuje też perspektywę osadników, pokazuje perspektywę palestyńską i oczywiście wiadomo, gdzie człowiek ma serce i wiadomo, gdzie człowiek, moim zdaniem obdarzony jakimś rodzajem wrażliwości, gdzie człowiek wyląduje i nie ma chyba złudzeń, że dobro jest jedno, zło też jest jedno. I te strony są tu bardzo jasno opisane. Niezależnie od tego, co państwo Izrael mówi, no to te strony są jasno opisane i wiadomo, gdzie jest dobro, gdzie jest zło.
Ale Guy Delisle pozostawia to czytelnikowi. On niczego nie komentuje. On po prostu opisuje, czego doświadczył. I pod tym względem ten komiks jest znakomity, bo jest bardzo dyskretny, a jednocześnie wszystko mówi. Naprawdę wszystko mówi. W którymś momencie ktoś komentuje, czy Guy Delisle komentuje, że zaskoczeniem było dla niego, że łatwiej mu było wjechać i wyjechać do Korei Północnej niż do Izraela. I kiedy opisuje kontrolę i odpytywania o to, co robili przodkowie, dziadkowie jego w Kanadzie, żeby on mógł wjechać do Izraela, no to, no to rzeczywiście jest coś na rzeczy. Natomiast oczywiście nie jest to opowieść, i bardzo jasno to też wybrzmiewa, o całym kraju. To jest opowieść o Jerozolimie. I jest scena, w której Delisle odwiedza Tel Awiw i przyjeżdża do kompletnie innego miasta. Przyjeżdża do studentów, którzy znają komiksy. Przyjeżdża do wykładowców, którzy rozumieją, o czym to jest. I spotyka ludzi świeckich, ludzi, którzy nie są ortodoksami żydowskimi, do kobiet, które nie noszą chust, do ludzi, którzy żyją no, w sposób zbliżony do świeckiego. I ci ludzie mówią: Jerozolima? Nie, nie to, żebym nie lubił Jerozolimy. Ja po prostu nienawidzę Jerozolimy. I doskonale chyba rozumiem dlaczego. Więc to nie jest książka, zwracam na to uwagę, to nie jest książka, która mówi o całym Izraelu, aczkolwiek oczywiście działania państwa Izrael powodują, że przykłada się to do całej społeczności. To jest książka opowiadająca o Jerozolimie i o specyfice życia w Jerozolimie. Książka fantastyczna, książka, którą bardzo Państwu polecam. Myślę, że to jest kolejny komiks z gatunku, nazwałbym go prezentowymi, którym można komuś śmiało dać, bo jest naprawdę z niskim progiem wejścia, a jednocześnie bardzo, bardzo ciekawy i taki interesujący także poznawczo. Bo wydaje mi się, że z wyjątkiem pewnie specjalistów niewiele wiemy o realnym życiu w Jerozolimie, które, no dobra, które było, no teraz nie wiadomo jak ono tam, teraz nie wiadomo jak ono tam wygląda. To w strefie Gazy, no w sumie też nie wiadomo, bo też jest cenzura, no ale takie czasy, natomiast ja Kroniki Jerozolimskie bardzo, bardzo Państwu polecam. Dziękuję za dzisiejsze spotkanie. Zapraszam ponownie. Zapraszam na kaczki z Agą Zano, które będą najprawdopodobniej w listopadzie. Ja powrócę do Państwa wkrótce. Do usłyszenia.